Jeszcze solówkę włączę.
Dobra, widzowie, idziemy sobie na ratowanie, bo na ratowaniu musimy tam wsadzić do magazynu bronię, bo nie miałem w magazynie i do kitu trochę, ale... Ojejka! Czekajcie, muszę zmienić tutaj bio. Szybko ustawienia zaawansowane. Czekajcie, muszę zobaczyć, jakie moje Insta jest. Oczywiście zapraszam was na mój Instagram, bo tam dzieją się też różne rzeczy. Już wam mówię. Nazywam się na tym. Tam się nazywam Tomasz Kaskader. I zdjęcie takiego ciągnika, także no. No i dobra. Pakiet w RS-u. Idziemy do zbrojownia, plecaki, zasoby. Plecak, o to mamy w plecaku, to są moje widzowie bronie. I chyba zrobimy sobie tak, X, zniszcz. To, zniszcz. I zostawimy sobie tego RPG, też możemy zniszczyć. Mamy tu różne schematy, ja chciałem sobie kiedyś tą pompę zrobić. Ale nie wiem, czy tyle zasobów mam. I teraz musimy sobie wyjść stąd, z dowodzenia. Ocaleńcy, nie, zbrojownia, księga kolekcji. Kurde. Dowodzenie, ocaleńcy, badania. Pro. To są zasoby.
Po co mi na zielone bronie? Dobra. Musimy sobie iść na burzówkę. Tak, zrobimy sobie tak, burzówka. Idziemy sobie na burzówkę. Moja burzówka. Tak. A jakiego ja mam tu skina w ogóle? O, tu jest on. Ona. No. Ty! Czekaj, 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 czekaj. Zadania, dziennik zadań, zadania dnia. O, są 3 zadania. A ile muszę zrobić za... 2 zadania muszę zrobić. Tępienie pustaków bronią białą w udanych misjach. 300. Zbuduj 4 wieże w udanych misjach. Ukończ 3 misje jako żołnierz. I teraz tak, broń biała, wymień zadanie. Z karabinu szturmowego, no dobra. I teraz bierzemy A, 4A, no dobra. To idziemy najpierw na burzówkę, bo tam musimy sobie do magazynu bronię wsadzić. I później zawijamy na... Poczekaj, bo tu dostanę 400, to będę miał 500 na ten kilof tej. A jakbym sobie kupił jeszcze dzisiaj 1000 widelców, to bym miał 1500. I bym miał na Travisa. Nie wiem, widzowie.
Nie jesteśmy gotowi na kolejną rozbudowę, ale nie zaszkodzi się przygotować.
Dobra.
Użyjcie komputera burzowej tarczy, by uzyskać dostęp do misji.
Lecimy sobie tutaj.
Możesz w każdej chwili odejść, wybierając na konsoli burzowej tarczy opcję Opuść z ekipą.
Już nie mogę już. Nie masz wolnych pól w magazynie. Pojemność zwiększyć na stronie ulepszenia w zakładce dowodzenia. Ulepszenia i dowodzenia. Dobra, weź.